Hejka, ciężarówko! Czy to te drzwi do sejfu?
Tak, są ogromne. To jedne z największych drzwi, jakie widziałem, a widziałem ich w życiu naprawdę sporo. Uwierzcie mi na słowo.
<laughs> Ten sejf będzie naprawdę niesamowity.
Zaraz je od ciebie wezmę, ciężarówko.
Dziękuję, żurawiu.
Pora na odrobinę żurawiej mocy.
Dobra, słuchaj. Muszę przekazać Bobowi tajne hasło do tego sejfu.
To może powiedz to hasło mnie.
Może jednak pójdę po Boba?
Nie musisz, koparko. Ja mam świetną pamięć do haseł. Możesz mi powiedzieć.
No dobrze. To posłuchaj. 3, 1, 2,
3, 1, 2,
4.
Jasne. 3, 1, 2, 4.
Właśnie, proste. 3, 2, 1, 4.
Nie, koparko. Raczej 3, 1, 2, 4.
Właśnie tak, betoniarko. Do zobaczenia.
Pa, ciężarówko.
Pa, pa.
Dobra, to muszę szybko powiedzieć Bobowi hasło, zanim je zapomnę. 3, 2, 1, 4. 3, 2, 1, 4. 3, 2, 1, 4.
Ale spokojnie, ja też je pamiętam. Mogę ci je powiedzieć nawet w nocy o północy. 3, 2, 4... Nie, 2, 1, 4, 6.
Tak jest, żurawiu. Jeszcze trochę. Niżej. Jeszcze niżej.
No dobra, jest świetnie. Dzięki, żurawiu.
Nie ma za co, Bob.
Jejku, popatrz na niego. Jest naprawdę wielki.
Przekażesz Bobowi tę wiadomość od ciężarówki?
Tak, za chwileczkę, bo najpierw muszę się przyjrzeć tej gigantycznej skrytce.
I gotowe. Dobra, podłączyłam zamek w drzwiach do prądu, Bob, a światło zamontuję później.
Dobra, dzięki.
Co teraz, Bob?
No dobrze, teraz trzeba przyspawać wszystkie metalowe płyty do ścian sejfu.
Wszystkie płyty są na składzie, Bob. Mogę po nie pojechać.
Wielkie dzięki. Chyba najwyższy czas na małą przerwę.
Idziesz, betoniarko?
Tak, idę. Za chwilę do was dołączę. Ten sejf wygląda wspaniale. Może uda mi się szybko zajrzeć do środka?
Bleh, herbata ostygła. Kto zostawił otwarty termos?
Wybacz, Marto, ja go nie zamknąłem.
O, pamiętaj, żeby zawsze wszystko zamykać, Leo.
Spróbuję, Marto. Obiecuję.
Przywiozłam pierwszą płytę, Bob. Położę ją koło sejfu.
Dobrze, koparko. Marta i ja pójdziemy po spawarki.
To ja pójdę z wami.